Poloneza czas zacząć.
Prawa i lewa i prawa noga i lewa i jedziemy.
Było, żeśmy nie tańczyli.
Jest to bardzo fajna tradycja. Uważam, że warto ją kultywować, ponieważ jest ona głęboko zakorzeniona w naszych tradycjach polskich. Uważam, że jest to fajna inicjatywa, można też trochę lekcji ominąć w szkole, więc jak najbardziej myślę, że warto to kultywować dalej.
Jest to trudny taniec i jest to super tradycja, uważam, że powinniśmy ją pielęgnować.
Najbliższy piątek, trzydziestego pierwszego stycznia, mamy naszą studniówkę, także to jest idealny moment na to, żeby sobie tego poloneza przećwiczyć. Więc y, cieszymy się bardzo z tego, z tej możliwości i z tego, że jest taka inicjatywa od strony miasta. Bardzo, bardzo fajnie.
Myślę, że to jest taniec, którego może nauczyć się każdy. Nie jest to na pewno najtrudniejszy układ, w miarę intuicyjny, prosty do zapamiętania. Najważniejsze jest, żeby iść w rytm i dobrze wyliczać te kroki i stawiać takt w dobrym momencie. To jest chyba najważniejsze.
Bardzo dobrze mi się tańczy z moją partnerką, nie myli kroków, także wszystko jest okej. Bardzo prosty taniec do nauczenia się. Tak naprawdę jeden krok, który się cały czas powtarza.
Uważam, że to jest właśnie element taki powtarzalny, fajny i to jest właśnie, tak jak pani powiedziała, tradycja, mi się to podoba bardzo.
Szabla jest ważnym eksponatem w tym roku, bo już tyle razy tańczyłem, więc pomyślałem sobie, że przyjdę z czymś, co wzbogaci strój, który mam, doda mi powagi, ale też będzie swego rodzaju rózgą dla tych, którzy się szykują do matury, po to, żeby znali ją jeszcze lepiej. Oczywiście żartuję. <laughs> To się nie nudzi, poza tym co roku są nowi maturzyści, natomiast organizatorom też się nie nudzi, dlatego tu jesteśmy. Natomiast dla samych maturzystów myślę, że to miłe, dobre doświadczenie i myślę, że czują wsparcie, jakie z naszej strony mają.